Idziemy w stronę Azerbejdżanu. A zobacz tam, jakie te, zobacz, jakie tam ten ma rogi, nie?
Ale ma rogi, zobacz Ale jaki skręcony ma.
No. <laughs> To jest przywódca stada. Osiołek zabiera namiot chyba.
Nie pachnie.
A piesek fajny, ale obroża jako. Taki spalony step w lecie. Kierujemy się w stronę David Gareja. Udabno pustynia.
To na pewno?
Chyba tak, a coś tu jest jeszcze?
Dobra, bo nic nie widzę.
<laughs>
<laughs> Tak patrzę, co tam jest?
Gdzie my jedziemy? Pojechaliśmy na górkę. Tamtędy. Mamy piękny widok, ale nie ma słońca, szkoda, bo tutaj byłoby bardzo kolorowo. Wracamy to samo drogą.
Oj, oj. Oj, oj. Jakby co, mój testament jest w górnej szufladzie w komodzie pod telewizorem.
A mój jest w umowie.
Chyba jakieś umocnienia wojskowe. To jest blisko granica. Wielki plac wybetonowany, zarośnięte wszystko. Ciekawe, co tutaj miało być.
No i takie ładne pająki żeśmy widziały.
O.
Pająki?
No jakie wielkie, takie kurwa jak tarantule. No, taką wielką tarantulę żeśmy widziały.
Uważaj, żeby rogiem, wiesz, nie uderzył ci, bo, prawda?
Zrobi nam rysę jak.
No, może lusterko zniszczyć.
No weź, bo tu taki bykol.
Patrz, jaki ten wielki, nie?
Kopnie zaraz ten.
Większe niż samochód.
Jesteśmy nad jeziorkiem. Nie wiemy, co to jest. Myśleliśmy z góry, że to jest sól, ale nie smakuje jak sól. I teraz próbujemy się tam dostać gdzieś dalej, ale może się zapaść pod nami. No, tak mięciutko jest tutaj. Jest troszkę bardziej miękko, takie błotko. Bujamy się tutaj jak na łódce. <laughs> To wygląda jak taki załamany lód nawet, prawda? Są ryby? <laughs> Tu jest taki pomost specjalny, żeby przejść dalej, nie zapadając się. Tomek spróbował, ale mówi, że nie ma smaku. I nadal nie rozgryźliśmy, co to jest. O. No. Zobaczmy, tutaj jest bardzo głęboko może już. <laughs> O! No zapada się już pode mną. Tutaj jakiegoś rodzaju molo musiało być wcześniej. Może na wiosnę jest tutaj więcej wody. Znaleźliśmy taką okrągłą roślinę. Podejrzewaliśmy, że to jest jakiegoś rodzaju, nie wiem, wulkan. Oj, oj, oj. Ja tu nie wejdę, bo to jest już bardzo grząsko. Ale to chyba jest opona, chyba tak pokryta jakąś roślinnością, prawda? Dawaj. Zapadam się. Zapadam się w bagnie po prostu. I mamy takie pole tutaj uprawne. W owocach są jakieś pestki, coś takiego. Nie wiemy, co to jest, Aneta spróbuje. <laughs> Nie wiesz tego, bo jeszcze na granicy cię nie przepuszczę cię na granicy chyba. Zamek. Bardzo nowoczesny, prawda? Deska i drut.